3. Siema, ja tutaj ja jestem Wojtek, nie udało nam się przywitanie, jest ze mną Klaudiusz. On dzisiaj ze mną nie gra, tylko potowarzyszy nam głosowo.
Tak, siemano.
Dzisiaj Skywarsy sobie zagramy na Craft Games. Polecam na ten server, nagrywa na nim Citrox.
Przeszedłem jako pierwszy.
I tak, będą trzy arenki, na D-Wallsach będzie tylko jedna arenka, no wiecie, one są długie D-Wallsy. I możemy już zacząć. Jesteśmy na arence. No, ja jej zbytnio nie lubię.
Nie.
Jakoś nie jestem super koksem w tej grze. Skywarsach.
Nie, zaraz padnę. No nie, mają sojusz. O, mam full życia.
Dobra, zaraz się arenka zacznie. I sobie pogramy. Może w następnym odcinku jakąś fajną muzyczkę wezmę. Żeby...
No i znowu padłem. Mało tych minigames. A nie, bo ja wszedłem na ostatnią arenę, w sumie racja. Ach, ja. Widzę gościa, zostało dwóch. A ja gram na...
Tutaj też, czekaj, tutaj też będziecie mogli nie spotkać na tym serwerze. Tutaj najczęściej gram w Skywarsy i The Wallsy, raczej zawsze na tym serwerze gram.
Nie, to znowu trzecie miejsce, ja nie wierzę. To trzecie miejsce mnie...
A może ty powiedz, w co grasz?
Ja w Minigames na TrollCraft. Poleciłeś mi ten serwer, to sprawdziłem. No i naprawdę fajny.
No dobra, dam wam IP też do tego TrollCraft i do Skylanda oraz do Craft Gamesa. To będą te trzy serwery, z których będziemy raczej nagrywać.
Tak, te trzy IP będą na jeden serwer, ponieważ te serwery są najpopularniejsze, będą u nas u Wojtka na kanale. Chciałbym Wojtka również namówić na taką jedną ciekawostkę, żeby zrobić ten kanał jednak, żeby to był nazwany naszymi imionami, żeby my gramy w różne gry na przykład.
No, bo to raczej będzie ten kanał tylko z Klaudiuszem. Tylko Klaudiusz, może byś tak też ty zrobił, żebyś ty też nagrywał może filmiki i...
Nie wiem, właśnie ja bym chciał nagrywać, ale bym musiał sobie załatwić. Może dostanę na Wielkanoc to kamerę i będę nagrywał z FIFA 15.
Ale dobra, dobra. Dobra ludzie. Ale nie, to trzeba mieć nagrywarkę, ale czekajcie. My sobie o tym pogadamy osobnie na Skype'ie prywatnie i może on też będzie nagrywał na ten kanał razem ze mną. Ale my się teraz zajmiemy Skywarsami, są tylko dwie osoby, widzę tutaj jedną na opcji, fajnie.
Sama spadła, czyli jeden gościu tylko został, no to...
Ogień, jak najwięcej
Idziemy do niego, tylko gdzie on jest? Gdzie on jest, gdzie on jest?
Pieski. No, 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 no.
Oj, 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 oj. Spadliśmy, nie za ciekawie.
Wygrałem, jej. O, parkour to jest moje ulubione. To jest mój żywioł parkury. Ojej, oj, spadłem. Naprawdę na moim żywiole. Właśnie ja jestem... No to jest... Parkour to jest jeden z moich najlepszych żywiołów w Minecrafcie.
Czekajcie. No, ja też lubię.
Parkurować.
No.
Ojeny.
Ludzie, jeszcze mam do zaplanowania zrobić dla was Skype'a, że będziemy mogli sobie pogadać, może nawet coś nagrać. To będzie taka interakcja z wami.
Ta.
Tylko gdzie on jest? Muszę chociaż na Optifine poobserwować. Tam jest gdzieś. W otchłani daleko, ale widać, że buduje bloki.
Ojej, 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 już byłem na końcu. Pan Twardowski, pan Twardy.
Mhm.
Ojojoj, pan Twardowski mnie zaprowadził w kozi ruch. Ale naprawdę gościu sobie nazwał pan Twardowski.
A tak napiszę mu, żeby może grał ze mną razem. Znaczy nie ze mną razem, ja się... Żeby po prostu ożył trochę i grał w to. Żeby tak...
Nie, koniec, naprawdę. Jest tylko tutaj jedna droga.
Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, dobra, dobra. No kurde.
Przewalił. O ja już padłem.
Ajajaj. Ajajajajajajaj. Kurde. Spadł tam. Najlepszym rozwiązaniem by było tam do niego podejść. Tylko też mi się budulec skończy i to jest trochę głupie.
Twardowski, nie wiem, no czemu dwóch mnie bije? Kurczaki, jakiś sojusz oni mają przy sobie, Kuzumi jakiś i jej Twardowski mają sojusz, oczywiście ja nie. Haha, no mnie skończyli.
Kurde, bije, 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 bije. Widzicie, jakim fartem wygrał? Łapaczałem do skrzynki i na mnie, znaczy skoczył tak. Haha.
No dobra, wiesz co,
Widać, że Wojtek walczył z Wojtkiem. <laughs> Śmieszne.
Także tak, wchodzimy na następną arenę.
Dobra, jestem w tym twoim gamesie. Na jaką arenę wchodzimy? Na 45, na 74.
Co?
Ja chcę trochę sobie kasy nabijać.
No to sobie ponabijaj kasy. To jest druga arenka teraz, czyli jeszcze jedna i to było na tyle na ten odcinek.
Ja jestem...
Jak widzicie, znaczy słyszycie, są jeszcze szumy, tak? Są jeszcze szumy.
Tak, oczywiście. To jest odcinek od razu po odcinku z Hide and Seeka, więc
No właśnie, od razu chciałem to też właśnie przed chwilą dodać wam, żebyście wiedzieli.
i przypominam, że najpierw ten z Hide and Seeka będzie, bo
No nie wiadomo, no ale chyba tak.
chyba to będzie lepiej, bo
Ja wam to chyba mówiłem w pierwszym odcinku, że będzie to taka kolejność hide and seek, The Walls i tak dalej, i tak dalej. Będzie taka jedna seryjka z minigamesami.
ale
To nie będzie oczywiście tylko Minecraft na tym kanale, też będą inne gry.
jakoś są tak, ale Minecraft będzie jednym z najpopularniejszych będzie na tej.
Ojojojoj. Hej, trochę mi się tutaj zwaliło trochę.
Jesteś waleniem?
Nie, tylko okno nagrywania. Sorry, bo to są błędy. Ajajajajajajaj. Błędy techniczne.
Odcinek.
Powinno to się wyciąć, ale ja nie jestem jakiś
Oczywiście ten odcinek
od montowania.
ty Wojtek, a ten nasz odcinek obejrzę, jak już wyjdzie.
O właśnie, w tym odcinku bym bardzo... O kurde, chciałem bardzo podziękować za ilość wyświetleń pod pierwszym filmikiem na moim kanale.
No. Tak, za 1000.
Jest tam trochę komentarzy, jak samo w innych odcinkach. Za co bardzo wam dziękuję. Naprawdę ponad 1000 wyświetleń to jest boom. Mega. Tyle osób, żeby to obejrzało.
Tak, będzie konkurs. Będzie konkurs na wygranie serwera z Wojtkiem i będzie
Nie słuchajcie go. <laughs> Nie no, nie będzie żadnego konkursu, ale za to i tak bardzo wam dziękuję. I jak dobijemy około 10 subskrypcji, to już będzie jakiś konkursik. Taki malutki, malutki, ale jest spoko.
taki
Ktoś mnie się chyba pytał pod pierwszym odcinkiem, że nie ma żadnej karty z Realu Madryt. Jeśli to oglądasz, to cię pozdrawiam. Nie pamiętam twojego niku niestety. Ja już mam w kolekcji tylko 12 braków. Mianowicie Event Evenesa Robena trafiłem.
Tak, i będzie.
Ale teraz wam o tym nie mówię, bo to jest kanał z grami. Tutaj mają być tylko gry, a nie karty i tyle. Także tak sobie gramy.
Dobra.
Jak tu wejść?
To proszę o cięcie pana reżysera.
Dobrze. No niestety ludzie, kolega nam odeszedł i jesteśmy na razie sami. Czyli nie wiem, to jest już ostatnia arenka na dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że na ten dzień. Będę próbował co 2 dni wrzucać odcinek. I oczywiście robić miniaturki do filmików, tak, do filmików. Troszeczkę cicho się zrobiło. <laughs> No ale cóż. Jest tylko jeden gościu, Mesjusz. Pozdrowienia do ciebie. A napiszę. Odycę, no, na odcinku. Kurde, gdzie on może być? Mhm. Jest praktycznie bez zbroi, bez niczego, dlatego możemy chyba tam się budować i iść go zabić. No niestety. Taki jest jego los. Naprawdę cicho teraz jest. Ale mam nadzieję, że w jakichś następnych odcinkach będzie jakaś fajna muzyczka. Bo troszeczkę tak trochę cicho i nudno po prostu. Także to budujemy się do niej. <laughs> Sorry, bo już nie przywykłem jeszcze tak do nagrywania, wiecie. Początek to tak dziwne, jak się gada trochę do monitora, ale fajnie jest. W ogóle bardzo to mnie cieszy, jak są jakieś pozytywne komentarze albo nie wiem, dużo wyświetleń, że ktoś to ogląda. Bardzo lubię takie coś i coś coraz więcej będę chciał, znaczy coraz więcej będzie odcinków za takie coś, bo po prostu to mnie motywuje do dalszej pracy. Nie no, bo tak wiele osób gada, ale to jest prawda. To jednak dużo osób motywuje. No bijemy, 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 bijemy. <laughs> Widzieliście, wygraliśmy arenkę. I tym ładnym akcentem chyba zakończymy ten już odcineczek. Fajnie, że wygraliśmy jedną arenkę. Bez muzyki, bez niczego, ale jest spoko. Czyli już powiem taką regułkę. A wam się ten filmik spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, to mnie motywuje na zawsze. Komentarza też kopsnijcie. I mówcie, co mógłbym poprawić albo no zmienić, no. Czyli tak, ten kanał prawdopodobnie będzie też prowadzony przez Klaudiusza. My sobie o tym pogadamy. Na razie on musiał odejść. Nie mógł na razie, no skończył po prostu gadać ze mną.
Na dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku na The Wallsach. Tutaj jeszcze wam pokażę taką pokażę taką fajną ciekawostkę. O kurde. Nie wiem, czy ktoś to już widział. O fuck this shit. No to teraz, o dobra, to jest taka ciekawostka. Sekretny pokoik na lobby takim tego, Skywarsów. Tak. Czyli to już by było na serio na tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. No i po prostu <laughs> cześć. No oczywiście muszę inaczej to wyłączyć.